O możliwościach, jakie daje nam dzisiaj medycyna estetyczna i o tym, jak 5 minut stać się młodszym, opowie nam dr Iwona Gołębiowska.
Witam serdecznie. Jeżeli chodzi o starzenie, to jest chyba proces, w którym w którymś momencie każda z nas i każdy z nas, stając przed lustrem albo oglądając zdjęcie i patrząc na nie, mówimy, coś się zmieniło. Trochę inaczej wyglądam.
Tam się zmieniło, nic się nie zmieniło, źle światło pada, wszyscy się oszukujemy.
Właśnie o to chodzi. To jest to. My mówimy sobie, jestem zmęczona. Mam za sobą trudny dzień i trochę inaczej wyglądam, ale jak rzeczywiście widzę zdjęcie, które zrobił mi ktoś takie niepozowane, to wtedy jest ten punkt zastanowienia. Rzeczywiście trochę inaczej wyglądam niż kilka lat temu. I medycyna estetyczna to jest, ja zawsze używam takiego słowa, ale to jest fajne określenie, to jest flirt z czasem. Im fajniej, im...
Zapamiętajmy, flirt z czasem. Ja to muszę, Martyna, dział marketingu La Perli, zapisuje, mi się to bardzo Iwonka podoba.
<laughs> Bo możemy to zrobić tak, właśnie jak powiedziała Kalina. Tak, ale najczęściej te efekty wcale nie są dobre. Starzejemy się długo, no wszystko zależy, ile oczywiście mamy lat, ale jeżeli mamy 45+, 50+, to ten proces starzenia rozpoczyna się po 25 roku życia i trwa.
I trwa do śmierci.
I takie odwracanie szybkie wcale nam nie wychodzi na zdrowie, bo jesteśmy asymetryczni. Jakbyśmy sobie przecięli zdjęcie i połączyli te dwie połówki ze sobą, to one nie są takie same. I niestety tak samo, nie tak samo reagujemy na wszystkie preparaty. W związku z tym, jeżeli starzejemy się nieuchronnie, ale powoli, to też odwracajmy ten proces. Oczywiście no nie tak samo długo, ale dostatecznie długo tak, żeby pozostać sobą. Żeby to był taki efekt naturalny. Właśnie żebyśmy troszeczkę flirtowały z czasem, a nie naginały ten czas tak jak sobie byśmy tego życzyły. Bo niestety ze starzeniem to jest dosyć skomplikowana sprawa. Na to składają się kilka elementów. To jest zanik tkanki kostnej, pierwszego elementu takiego podporowego. Z drugiej strony zanika nam ta powłoka, czyli nasza skóra, która jest zbudowana z elementów kolagenowo-elastynowych. Ta ilość włókien kolagenowych elastynowych się zmniejsza, a poza tym z tej pięknej, takiej regularnej, równoległej struktury zaczyna się takie pofałdowania. To są wzrosty. Kolejnym etapem to jest zanik kompartmentów tłuszczowych. My kobiety chcemy być szczupłe wszędzie, ale nie chcemy być szczupłe tak zupełnie na twarzy. Bo jeżeli zanika nam tkanka tłuszczowa, kolejny element podporowy, to niestety zaczyna się nam tutaj tworzyć na przykład fałd nosowo-wargowy, dlatego nam zaczyna zjeżdżać i działa siła grawitacyjna, tworzy nam się chomik.
I w związku z tym jeszcze dodatkowo jeszcze taki jeden element, który jest bardzo potrzebny, a mianowicie element więzadłowy. To, co nam trzyma całkowicie taki ryzak.
Więzadła, które mamy i tu, i tu, i tu, i tu, to te panie, które systematycznie stosują stymulatory tkankowe, dokładnie wiedzą, gdzie są te więzadła.
To wiedzą, o czym my mówimy. Zgadza się. I o czym my mówimy. Tak. To jest bardzo ważny element do tego, żeby nasza twarz była utrzymana w ryzach i tam, gdzie trzeba. A dzisiaj będziemy mówić o czymś naprawdę wyjątkowym. Ja nie lubię używać tego określenia rzeczywiście, bo tego określenia, czyli jakiego? Produkt idealny. Nie ma, słuchajcie, produktów idealnych. To jest nasze wyobrażenie o tym, że chcemy wyglądać idealnie poprzez jakieś produkty, które do tego prowadzą.
I w miarę szybko, co dzisiaj nam dałaś do zrozumienia, i ja to muszę podsumować tą pierwszą część wypowiedzi doktor Iwony, że starzyliśmy się długo.
I w miarę szybko.
Mamy 40 lat, 25 lat, proces starzenia się rozpoczął, czyli ile? 5 do 30, 15, ponad 15 lat. Nie da się w jeden miesiąc czy jednym zabiegiem usunąć, ale da się sprowokować skórę do tego, żeby stymulowała się do odmładzania. A co jest ważne, że w okresie 3 do 6 miesięcy jesteśmy w stanie to młodsze oblicze nasze zdecydowanie przy użyciu, może nie miracle, ale odpowiednich narzędzi przywrócić. A jakich?
No właśnie. Ja bym chciała powiedzieć takim tytułem wstępu, ponieważ tematem naszego dzisiejszego spotkania są nici, specjalne nici, nici Aptos. Ale chcę powiedzieć dwa słowa o stymulacji tkankowej. Co to jest proces stymulacji tkankowej, co to są stymulatory. Na pewno większość z Was już o tym słyszała, trochę wie. Otóż to jest cała grupa produktów, które różnią się składem, różnią się drogą podania, ale mają jeden wspólny cel, a mianowicie stymulacja naszego własnego kolagenu i elastyny.
Czyli zmuszenie naszego organizmu do samoregeneracji. To, o czym powiedziałyśmy na samym początku, czyli nie wprowadzamy nic sztucznego, nie wprowadzamy nic, co zmienia w sztuczny sposób nasz organizm, nasz wizerunek w efekcie, a wprowadzamy produkt, który mobilizuje nasze komórki do tego, żeby się odmładzały w sposób naturalny.
No właśnie. I teraz wyobraźcie sobie taką sytuację. Przychodzi pacjentka do gabinetu, ja proponuję nici. I momentalnie jest taka reakcja. Nici? Przecież to jest ostateczność. To już co potem jest dalej, tak? Często jest nawet takie określenie, że potem jest tylko chirurgia plastyczna.
Pewnie tak, ale tych nici jest wiele. A co byście Panie powiedziały, Panowie zresztą też, gdybyście usłyszeli, że te nici, o którym dzisiaj chcę mówić, to jest grupa stymulatorów tkankowych. Nici i stymulatory tkankowe? No tak, ale jeżeli one są zbudowane z najsilniejszego stymulatora tkankowego, jakim jest kwas polimlekowy, jeżeli są zbudowane z polikaprolaktonu i większość z nich jest powleczona kwasem hialuronowym, a dodatkowo istnieje możliwość stymulacji mechanicznej, bo na całej jej długości jest dziesiątki wypustek we wszystkie możliwe strony.
Wypustek, tak jak haczyków, hartów, czyli mechanicznie, oprócz tego, że stymulują, to jeszcze jesteśmy w stanie je zaciągnąć i podciągnąć, zliftingować skórę w trakcie zabiegu.
Bo nici Aptos, to ich nazwa, to jest antiptosis, czyli przeciw opadaniu, czyli tak, możemy uzyskać efekt liftingu małego, dużego, to wszystko zależy od naszych potrzeb, ale dodatkowo wprowadzając te nici w procesie ich potem degradacji, bo to są wszystko nici rozpuszczalne, one się rozpuszczają właśnie do kwasu polimlekowego, polikaprolaktonu i kwasu hialuronowego, więc trzech największych stymulatorów, dzięki któremu my produkujemy kolagen i elastynę, więc nie tylko jest to mechaniczny lifting, ale dodatkowo te substancje dostarczane nam do organizmu powodują, że wyglądamy po prostu lepiej.
Po grecku.
Jeżeli byście mnie zapytały, czy to jest produkt dla dojrzałej skóry, a nie do młodej, to od razu powiem, że to jest produkt dla każdego. Dlatego, że jest kilkanaście rodzajów tych nici. Można dostosować do wieku, do problemu, z którym przychodzi pacjentka, do rodzaju skóry, tak, żeby każdy z nas po prostu był zadowolony.
Czyli z użyciem nici Aptos możemy zliftingować brwi, poprawić, spłycić kurze łapki, bruzda nosowo-wargowa zniknie.
Też, jak najbardziej. Jak najbardziej.
Ten owal,
Podnosimy owal do góry.
ta linia żuchwy, gdzie tak często zatracamy tą prostą kreskę, która nam zaznacza linię żuchwy i tak każdy by chciał mieć taką ją idealną. Też jesteśmy w stanie poprawić. Szyja.
Szyja jak najbardziej. Jeden z najgorszych, znaczy najgorszych, najtrudniejszych obszarów zabiegowych, z którym mamy najwięcej problemów.
Najtrudniejszy.
I to też możemy poprawić jak najbardziej, ale nie tylko, drogie panie.
No i najbardziej newralgiczny, ale to do ciała zaraz, bo jest taki punkt newralgiczny, który nazywa się podwójny podbródek i on się pojawia i z wiekiem u osób otyłych.
Pelikany. Dobra. A tak.
Tu. I ja to słyszałam wiele razy o tym, że jedyne nici, które tworzą tak zwany hamak, taki koszyczek do podciągnięcia i do mnie to obrazowe tłumaczenie do mnie przemawia. To są właśnie aptosy, ale zastosować tu trzeba kilka różnych rodzajów nici, które, nie wiem czym się różnią, tutaj pytanie do doktor Iwony, Czy hamak, czy podciągnięcie od razu nam ten podwójny podbródek, tak zwane niechlubnie pod gardlem czasami zniknie, bądź też będzie znikało stopniowo. I czy tych nici kilka rodzajów, czy jeden rodzaj?
Hamak tworzy tak naprawdę jeden rodzaj nici. To jest tak zwany needle. To jest specjalny rodzaj nici, który rzeczywiście poprzez odpowiedni rodzaj implantacji spowoduje potem taki hamak. Ale na tym polega właśnie cała filozofia nici Aptos, że dodatkowo jest kilka innych rodzajów nici, które możemy dokładać albo od razu podczas zabiegu, ewentualnie po miesiącu, po dwóch, po trzech. Jakby dodatkowo odpowiadając na problem, który się pojawia w trakcie. Więc z jednej strony maksymalne uniesienie, ale oprócz uniesienia to jest jeszcze kwestia jędrności skóry i to jest inny rodzaj nici, też Aptos, który odpowiednio oczywiście działa synergistycznie, bo tu jest efekt synergii i to jest najpiękniejsza właśnie sytuacja z tymi różnymi rodzajami nici. Więc oczywiście podbródek, szyja, mówiłyśmy sobie już twarz i szyję, no i ewentualnie przechodzimy do ciała.
Tak. Do ciała pelikany, pelikany.
Pelikany. Kolejny obszar zabiegowy, bardzo trudny. Również można za pomocą tych nici, czy też z jej pomocą troszeczkę sobie zniwelować ten problem, ale i brzuch, tak.
Ale my zagęszczamy tą skórę, czy my ją liftingujemy mechanicznie?
My ją liftingujemy i zagęszczamy.
A brzuch?
Brzuch, oczywiście.
Ale idziemy promieniście od pępka, jak działają te nici?
Nie działamy w kształcie litery, tak jakby takiego uśmiechu, takiego U. Idziemy od dole, tak, idziemy do góry, a następnie tutaj od pępka również na boki ku górze.
Ok, czyli liftingująco lecimy. Od pępka na boki, promieniście.
Idziemy promieniście.
Czyli działamy liftingująco.
Działamy liftingująco.
I przy tym stymulująco, bo nici w przeciągu 2 lat ulegają rozpuszczeniu i 2 lata stymulują skórę, tak?
Aczkolwiek a propos właśnie, jak już zaczęliśmy rozmawiać o brzuchu, o pelikanach, najchętniej bym od razu powiedziała o okolicy okołokolanowej, czyli ten takiej wiotkiej często skóry, które mają część nad kolanami.
Nad kolanami.
Wewnętrzna strona ud,
Też częsty problem u kobiet szczególnie.
pośladki, <laughs> tak?
Ale pośladki co robimy? Powiększamy, liftingujemy, ujędrniamy, tak?
Możemy zrobić jedno i drugie, bo jak mówimy właśnie o całym tym obszarze, to możemy powiedzieć, że jest pewien unikatowy też protokół zabiegowy. A mianowicie, jeżeli powiedziałam, że nici Aptos to jest rodzaj stymulatorów tkankowych, tak naprawdę najsilniejszy stymulator tkankowy, wymieniłam sytuację substancję kwas polimlekowy, który buduje te nici, to w protokole zabiegowym właśnie tych nici jest jeszcze jedna substancja, a mianowicie kwas polimlekowy o nazwie Estefil. Wykonujemy ten zabieg na 6-8 tygodni przed stymulacją już za pomocą nici. I efekty, jak mówimy o tym, że jest synergia pomiędzy różnymi rodzajami nićmi, to w tym wypadku jest gigantyczna synergia pomiędzy tym produktem a nićmi Aptos. Rzeczywiście Jeżeli można by powiedzieć o tym flircie z czasem, to tu jest takie mega odwrócenie zegara i to rzeczywiście jest i widać. Ja przed chwileczką przeprowadziłam zabieg z udziałem kwasu polimlekowego, czyli za pomocą produktu Estefil. Pacjentka wstała i mówi tak, no właśnie o to mi chodziło. Tak? Mam pięknie wykonturowane kości jarzmowe, mam zaznaczoną linię żuchwy, to wszystko się uniosło do góry. Oczywiście to jest, a to dopiero będzie pracować, bo ten efekt, dlatego się nie podaje od razu, potem nie implantuje się od razu nici.
No ale to dopiero będzie pracować, to są dopiero początki.
Trzeba czekać 6-8 tygodni, następuje produkcja kolagenu elastyny i dopiero wtedy implantuje się nici. I to jest taki efekt wow, tak?
Na gęstą, ładną skórę już.
Ale ta ładna skóra już jest.
Tak, bo nie ma takiego efektu firanki, prawda? Bo jak mamy luźną skórę, zaczynamy ją zaciągać, no to ta skóra nie wygląda ładnie ani ciekawie.
Tak.
To trzeba przyznać, że rzeczywiście podstawową kwestią to jest zagęszczenie skóry przed implantacją jakichkolwiek nici, nie tylko nici Aptos.
No tak, no wyobraźcie sobie materię, która nie jest elastyczna. Jeżeli ona jest taka wiotka, no to jeżeli jesteśmy w stanie ją zaciągnąć, ułożyć, ale będą widać te wszystkie takie nierówności skóry. Im lepsza skóra, im bardziej elastyczna, im bardziej napięta, to efekt liftingu jest lepszy, po prostu.
Powiedz nam, Iwona, jak często ten zabieg należy powtarzać? No bo jeżeli problem, mamy osobę 40+, 50+, która ma zachwianą linię żuchwy, ma opadające policzki, ma bruzdę wargowo-nosową, ma kurze łapki, przestymulowaliśmy skórę, podaliśmy kwas polimlekowy, zrobiliśmy nici Aptos, wszystko wygląda ładnie. Wiemy, że 2 lata potrzeba niciom na to, żeby się rozpuściły. Czy my czekamy, aż one się rozpuszczą, czy po 1,5 roku, jak zaczynamy widzieć już następujące procesy starzenia, poddajemy się temu zabiegowi?
Możemy. Tak naprawdę to nie jest tak, te 2 lata to jest taki maksymalny czas, którym umowny, w którym te nici oczywiście działają.
Umowne.
Ja mam pacjentów, których no, umownie określam jako kłębuszki, tak? Bo one się lubią niciować rzeczywiście, aczkolwiek ten czas taki 1,5 roku to jest taki optimum. Nie róbmy tego też za często. To nie chodzi o to, żeby przestymulować skórę. Przestymulowanie skóry to naprawdę nie jest dobry efekt, więc 1,5 roku
No już nic nie działa, na przestymulowanej skórze nic nie działa, także też pamiętajmy, żeby dawkować sobie zabiegi medycyny estetycznej i też nie przesadzać, bo skóra no, nie zniesie wszystkiego.
właśnie o to chodzi. Otóż to. Ja bardzo dużo tłumaczę pacjentom, bo zresztą moją dewizją jest takie świadome piękno. Im bardziej jest pacjent świadomy, im więcej rozumie, że nie powinien od momentu, kiedy robimy jakąś procedurę, nie powinien odwiedzać dziesiątków gabinetów, bo to naprawdę nic nie da. Te zabiegi są czasami wykluczające. Powinien rzeczywiście trzymać jednego protokołu zabiegowego czy jednego planu zabiegowego. Jeżeli to jest możliwe, jeżeli jest możliwa ta współpraca pomiędzy pacjentem i lekarzem, jego zaufanie do lekarza, to powinien się trzymać rzeczywiście jednego gabinetu.
A przynajmniej niech skończy jedną procedurę zabiegową, zobaczy efekty i wówczas będzie w stanie ocenić, jak to wszystko przebiegło i czy jest z efektu zadowolony. Pamiętajmy, że jeżeli zaczniemy robić protokół zabiegowy, nie powinniśmy go przerywać. A jeżeli chcemy go przerwać, bo na przykład zmieniamy swoje miejsce zamieszkania, to też pamiętajmy o tym, żeby pobrać od lekarza z gabinetu, w którym mieliśmy wykonywany zabieg, pełną procedurę zabiegową, czyli dokumentację medyczną. Dokumentacja medyczna w każdym wypadku i w każdym miejscu, gdzie lekarz pracuje, jest przeprowadzana. U kosmetyczek takiej procedury, moi drodzy, nie dostaniecie, bo one nie przeprowadzają takiej procedury. I ja jeszcze przestrzegam przed jedną kwestią, mianowicie taką, absolutnie nici tylko i wyłącznie u wykwalifikowanych specjalistów. Nici Aptos, no, to jest wyższa szkoła.
Znaczy to robią to rzeczywiście tylko i wyłącznie lekarze, bo jest to kwestia bardzo długich szkoleń, do których są dopuszczani tylko i wyłącznie lekarze. Także w tym zakresie raczej nie musimy się obawiać, ale wybierzmy właściwego lekarza, do którego mamy zaufanie. To jest podstawa.
No, przypadkowe osoby nie wykonują takiego zabiegu na pewno. Ale jeszcze na sam koniec jedna prośba. Iwona, jakbyś nam powiedziała, jaka jest różnica pomiędzy nićmi Aptos, które nie mają wypustków, a zwykłymi nićmi PDO, które są tak zwane nićmi rewitalizującymi. Oraz druga różnica pomiędzy nićmi z wypustkami, a typowymi kogami, na przykład, czy nićmi liftingującymi, z haczykami, z hartami, jak to zwał, tak to zwał, ale produkcji innej niż Aptos.
Zacznę od końca, tak? Czyli nici haczykowe, a nici Aptos. Już dużo na ten temat powiedziałam. W zasadzie same możecie sobie odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że to nie jest tylko efekt liftingu. Mówię, nie jest to tylko, jak większość z nas mówi, ja chcę mieć efekt liftingu, tak? Ale ten efekt liftingu mechanicznego jest wzbogacony przez stymulację tkankową. I to jest ta olbrzymia różnica.
Ale poczekaj,
Aptosy są stymulatorami tkankowymi.
ale nici do zabiegów to są nici rozpuszczalne, identyczne przecież jak nici chirurgiczne, no bo jak one zostały wynalezione?
Tak.
No, proweniencja nici liftingujących jest bardzo prosta. Okazało się, że w miejscu, gdzie mieliśmy szwy wewnętrzne, skóra się dużo lepiej goi i odmładza się tam, gdzie była uszkolona.
Bo powstaje kontrolowany stan zapalny, po prostu, tak?
Dokładnie, dokładnie. I zwykłe nici no nie mają w sobie ani kwasu hialuronowego, ani kwasu polimlekowego.
Ani polikaprolaktonu.
Też nie mają, a mimo wszystko ładnie stymulują skórę, no bo ją uszkadzają. Więc tutaj ja bym wróciła do takiej podstawowej zasady medycyny estetycznej, czyli uszkadzania skóry właściwie od środka i
Budowania kontrolowanego stanu zapalnego. O to chodzi.
tak, i to też już pomaga, czyli to wbicie igły kontrolowane, przysłowiowe, przy medycynie estetycznej naprawdę ma szalone znaczenie.
Tak.
I dalej poproszę, kontynuujemy.
Tak? Czyli w związku z tym mamy ten efekt mechaniczny, kontrolowany stan zapalny, te dziesiątki wypustek, które działają, Zahaczając się o tkanki, wywołują stan zapalny, ale jednocześnie liftingują. Tak? A z drugiej strony ta budowa tych nici. One są zbudowane z trzech najsilniejszych stymulatorów tkankowych. Takiego składu nie ma żadna inna nić.
Czyli powtórzmy.
Tak, to jest kwas polimlekowy, polikaprolakton i kwas hialuronowy. Więc jeżeli chcemy uzyskać efekt nie tylko liftingu, który de facto utrzymuje się tak 6-8 miesięcy, tak? Ale jeżeli do tego dołożymy stymulację tkankową, to dlatego mamy te 2 lata.
I ja powiem jeszcze jedną rzecz. Oprócz tej stymulacji tkankowej, kwas hialuronowy nawilża skórę od środka. A są dwa rodzaje mezoterapii, czyli tej stymulacji skóry od środka. Właśnie z użyciem różnego rodzaju stymulatorów tkankowych, o czym doktor Iwona przed chwilą powiedziała, ale clue to jest kwas hialuronowy, o którym my od wielu, wielu, od dziesiątków lat już tak naprawdę mówimy przy okazji medycyny estetycznej. Ten problem jest tak stary, jak stara jest medycyna estetyczna. Nawilżanie skóry od środka i w tych niciach ten produkt też się znajduje. W związku z tym ostatnie moje pytanie, czy zastosowanie nici Aptos zwalnia nas od wykonywania w trakcie działania tych nici Aptos, co umownie jest 2 lata, nie wykonujemy żadnej mezoterapii?
Ale oczywiście, że możemy, bo to jest inna jakby powierzchnia skóry, dlatego że, czy inna warstwa skóry. Nici Aptos działają tak jakby od środka ku górze, tak?
Od skóry właściwej.
Natomiast mezoterapia to jest bardzo dużo ukłuć, więc znowu stymulacja poprzez zwykłą igłę, tylko i wyłącznie, kontrolowany stan zapalny i dodawanie substancji z zewnątrz.
Tak.
Więc na Twoje pytanie powiem w ten sposób, to wszystko zależy od rodzaju skóry. Jeżeli pacjentka rzeczywiście po Aptosie będzie miała piękną, napiętą skórę, no to znowu po co, tak? Myślmy tymi kategoriami, że nie przestymulujemy skórę, ale jeżeli mamy pacjentkę, która mimo szeregu zabiegów, mimo tej synergii, ona w dalszym ciągu potrzebuje dodatkowej z zewnątrz stymulacji, to jak najbardziej stosujmy w dalszym ciągu i mezoterapię, i każdą inną procedurę też. Czyli to znowu popatrzmy na siebie w lustro. Poprośmy, żeby nam ktoś zrobił niepozowane zdjęcie i oceńmy, jak wyglądamy przed zabiegiem, po 2, 3, 4 miesiące, pół roku. Przyjdźmy do lekarza, do którego mamy zaufanie i zacznijmy mówić po raz kolejny o protokole zabiegowym, czyli co trzeba zrobić, w jakim czasie, co trzeba powtórzyć i kiedy.
Mhm. No tak, to jest bardzo ważne, to jest plan. I świadomi pacjenci zawsze mówią, przychodzimy do La Perli, bo otrzymujemy plan. Plan zabiegowy absolutnie tak. Tego planu trzeba się trzymać, bo to nie jest tak, że trzeba na dzwonek być punktualnie po 6 miesiącach wykonać botoks. Czasami trzeba go wykonać trochę częściej, czasami jak się da, to trzeba go przeciągnąć 8 miesięcy. Ja uważam, że
Botoksu nie wolno przeciągać 8 miesięcy. Absolutnie.
no, tutaj się nie zgodzimy, bo ja zawsze uważam, że to tak trzeba koszernie podchodzić i nie za często, ale lekarze mówią, że właśnie nie, że można wykonywać go nawet do 3 razy w roku i że to nie zaszkodzi.
I zdecydowanie lepiej jest tak, aniżeli te 8 miesięcy.
Przetrzymać.
Jak mamy 10 sekund czasu, to wytłumaczę dlaczego.
Ja z przyjemnością posłucham, Państwo pewnie też.
Botoks jest substancją, która powoduje, czy też ma na celu osłabienie siły mięśniowej, tak? Ale on nie działa dłużej niż 6 miesięcy.
No nie.
Został wykonany prawidłowo botoks, został osiągnięty cel, nasza siła mięśniowa została zmniejszona.
Osłabiona.
Mija 6 miesięcy, botoks przestaje działać i co się zaczyna dziać? Nasza siła mięśniowa zaczyna wzrastać. Najpierw powoli, a potem coraz bardziej, tak?
Mhm.
Więc to, co czasami pacjenci mówią, botoks jeszcze działa, to jest prawidłowo wykonany wcześniej zabieg. Czyli ten efekt osłabienia siły mięśniowej i on ma być utrzymywany. Bo jak znowu nam narośnie siła mięśniowa i on naprawdę robi to dosyć szybko, to potem musimy użyć znowu dużych dawek botoksu, żeby uzyskać ten sam efekt. Dlatego robimy regularnie co pół roku, bo po pół roku nie działa już, bo nie za często, aczkolwiek są pacjenci, u których można robić co 4 miesiące, tak?
Ale nie za często. Metabolizują szybciej.
O właśnie, na przykład tacy, którzy szybciej metabolizują.
Mhm.
Myślę, że biegacze <laughs> jak najbardziej, tak? W ogóle sportowcy. W związku z tym to znowu przyjdźmy do lekarza. On naprawdę wytłumaczy, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Dobierze nam odpowiedni czas, dobierze nam odpowiedni produkt, który będzie dla nas najlepszy. Po to, żebyśmy mogli ciągle prowadzić ten flirt z czasem.
Ja tak słucham doktor Iwony i zastanawiam się, że chyba mamy pomysł na następnego live'a i następne spotkanie Botox. Botox to jest temat, tak, tajemniczy Don Pedro Botox, bo tyle mitów, ile krąży wokół tego produktu i tyle dobrego, ile on może zrobić, to niewielu lekarzy wie, ale powiem więcej, ten botoks również może zaszkodzić.
Tajemnicza substancja na B. <laughs>
I o tych jasnych i ciemnych stronach botoksu na pewno porozmawiamy. Dziękuję serdecznie, Iwona, za dzisiejsze spotkanie.
Ja również. Do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem.
Do zobaczenia. No i cóż, wesołych świąt, bo już przed świętami się widzieć nie będziemy.
Wszystkiego pięknego.